Oj. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Wibracje ciszy, słyszysz je? To moja siła, tak to jest. Cisza to mój vibe, tak, to mój czas, mój znak. Posłuchaj tego bitu, w mojej ciszy jest moc, yeah. To jest mój świat, posłuchaj tego, brat. Nie szukaj mnie na scenie, pośród świateł. Jestem tam, gdzie myśl pokonuje stratę. W mojej głowie cichy, spokojny świat. Tam każdy pomysł jest jak cenny kwiat. Nie muszę krzyczeć, by usłyszał świat. Każdy mój szept to potężny wiatr. W głowie mam spokój, tam rośnie moja siła. Każda myśl nowa drogę mi odkryła. Introwertyk walczy, lecz bez zbędnych słów. Każdy mały krok to jest wielki ruch. Nie widzisz bliska, jak buduję sen. Jestem silniejszy niż byłem wczorajszy dzień, dzień, dzień. Wczorajszy dzień. Wczorajszy dzień. Wczorajszy dzień. Nie widzisz mnie w tłumie, nie szukam uwagi, lecz mojej ciszy jest pełno odwagi. Krok po kroku, bez hałasu, z pasją idę w przód. Zmieniam rzeczywistość, tworzę własny cud. W samotności swoje marzenia buduję. Każdą cegiełkę starannie formuję. Nie widzisz tego, gdy patrzysz pierwszy raz, lecz jestem mocny, na wszystko przyjdzie czas. Introwertyk walczy, lecz bez zbędnych słów. Każdy mały krok to jest wielki ruch. Nie widzisz z bliska, jak buduję sen. Jestem silniejszy niż byłem wczorajszy dzień, nie, nie. Wczorajszy dzień. Wczorajszy dzień. Wczorajszy dzień. To mój cichy rytm, moja wewnętrzna moc rozpala ogień w najciemniejszą noc. Nie szukam świateł, nie potrzebuję braw. Sam buduję swoje imperium pełne praw. Patrzysz na mnie, myślisz, że mnie tutaj nie ma, lecz mojej ciszy jest potężna scena. Każdy mój krok to przemyślana gra, determinacja, która wiecznie trwa. Introwertyk walczy, lecz bez zbędnych słów. Każdy mały krok to jest wielki ruch. Nie widzisz z bliska, jak buduję sen. Jestem silniejszy niż byłem wczorajszy dzień. To nie jest słabość, to jest wybór mocy. Światło w ciemności najdłuższej nocy.
Niech moja cisza będzie głośnym echem dla tych, co idą pod prąd z uśmiechem. To nie jest brak słów, to jest ich selekcja. Moja energia to cicha projekcja. Niech moje światło drogę innym wskaże. W ciszy odnajdą to, o czym każdy marzy. Moje tempo, mój rytm, moja własna gra. Niech ta energia do samego rana trwa. Zmieniam świat po cichu, bez zbędnego show. Moja pasja płonie, czujesz ten flow. Niech moja cisza będzie światłem dla was. Niech pokaże drogę w ten niepewny czas. W samotności siłę znajduję co dnia. To nie jest słabość, to jest potęga ma ja, ja. A ja, ja. A ja, ja. A ja, ja. A ja. Wibracje ciszy, każdy usłyszy, bless up. Rasta out!